Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy przygodę w Against the Storm. Nowe zagrożenie, jaskinia ludzi. Okej, nie no, mamy suszone mięso. Przekup. Spróbujemy ich przekupić. A tu co mamy? Mamy jakąś skrzynkę, co nam da ten, bądź obóz zielarza. Beczki. No spoko. Dobra. Okej, mamy 0 bezdomnych, czyli jednak się jakoś tam pomieścili w tych domkach. Dom bobrów. Średni poziom 1, maksymalny 4. Rozrywka, rozrywka. Dobra. I oni tu też pomału nam działają. Mamy kupca, kupiec nas chyba raczej nie interesuje. No i tu mamy tą zakazaną polanę. W sumie możemy się do niej przenieść i ją spróbować odkryć, w ogóle zobaczyć, co tu na nas będzie czekać. Obóz kamieniarzy, nie ma surowców w pobliżu. Okej, czyli wy już tutaj nie macie co robić. Przenieśmy was w... O, fajnie było was tu by chyba tu pomieścić. Dobra. Okej, tu mamy kolejny ten, tak? Co my tu mamy?
Wybieramy dostawę zboża. Tu mamy nowych tych. Weźmiemy sobie tych. I trzeba kolejne domki oczywiście wybudować. Sobie machniemy dwie chaty bobrów i chatę człowieków. Dobra, oni zostali przekupieni? Przekupują ich. A ci tego nie otwierają, bo nie mają kamienia. Trochę lipa. O, tu mamy owady do zbierania. Dobra, czy byśmy mogli kupić kamienie? Nie możemy, bo musimy czekać 2 minuty. Stąd mamy kamienie. To czyli tutaj też będziemy mieli kamienie. Tak. Okej. Dobra, nowe tam jakieś zagrożenie. O! Dobra, spróbujemy ich aresztować. Mamy 10 minut do zaatakowania przez nich. Ło! Się przybliżyło. Dobra, oni to powinni zrealizować. Czyli no dobra, no to was stąd zabieram i to po prostu <clears throat> trzeba anulować. Jestem ciekaw, co tutaj będzie w tej zakazanej polanie. Czy coś ciekawego nas może tam spotkać?
Dobra. No dobra, to oni tutaj pracują ładnie. Coś kamienia mamy, mamy tylko 3 kamienia. Trochę słabo. A właśnie, oni jaki mają postęp z tym aresztowaniem? Zerowy. To my nie mamy broni? No dobra, no. Wolę ich przekonać. I tyle. W ogóle oni tworzą te paczki? Paczki plonów, 6 korzeni. To są dwie paczki. No coś tam tworzą. Spełni potrzeby. O, a tu mamy pola uprawne. Więc dobra, w sumie czekamy tylko na TT. Tyle, że oni to wolno robią. Bo tu będziemy mieli 2, 4. To w sumie jeszcze tylko dwie. Okej, bonus za reputację. Dom jaszczurów, cegielnia. Możemy sobie wziąć dom jaszczurków. A, brakuje nam desek. Gdzieś tu kiedyś tartak mieliśmy. O, tu mamy. Tylko że oni produkują nam len. Nie jest dobrze, że oni nam produkują len. Niech oni się skupią na cegłach. Dobra, a tu potrzebujemy wybudować jakąś farmę. Może być nawet ten obóz.
I to nam wystarczy. To róbcie mi z tego. Kamienia. Dobra, zobaczymy, jaki to nam da efekt. Ok, czyli czekamy w sumie na dwie paczki plonów. O! Jaszczury mają reputację zerową. To nie jest dobrze. Dobra, ukończyliśmy kolejny ten. <clears throat> Tym samym osada została ukończona. Okej. Powrót do mapy świata. Czyli tu mamy jedną osadę. Osada o nazwie osada.
No dobra, trochę terenu odkryliśmy. A pójdźmy sobie w tą stronę. Osa. Osa. Niech będzie na przykład nazwa Osa. Weźmy sobie tak. I wyrusz. Będziemy budować kolejną osadę. Tajemnice lasu. Dobrze. O, to już w ogóle strasznie inaczej ten las wygląda. I tym razem bobrów nie mamy. Nie dało nam bobrów. Z jakichś owadów to jest zrobione? Trochę wygląda jak jakieś pszczoły czy coś. Dobra, tu mamy magazyn, tu mamy ogień. Zobaczmy, co my w ogóle mamy. Aha, czyli mamy te podstawowe takie te rzeczy. Rozkazów jeszcze nie mamy. Dobra. Cegielnia tartak. Tu mamy deski, tu mamy deski zwoje. Tu mamy deski na trzecim, tu mamy deski na drugim. Dobra, bierzemy sobie tartak. Obóz zielacza, obóz łowców, ogród ziołowy. Jedno, jak i drugie jest dobre. Ale weźmiemy sobie to. I weźmiemy sobie krawca. Możemy wziąć sobie krawca. Dobra. Zaczynamy standardowo od budowy obozu drwali. Będziemy się przesuwać chyba w tą stronę.
A, tu nie mogę, tu mogę, dobra. No niech oni budują. Ile mamy w ogóle drewna? 50. Trochę słabo. Mamy 7 bezdomnych człowieków naszych. Tu mamy 3, 6, 9. Tu już mi nie wejdzie. To zrobimy tak. Dobra. O, mamy tylko dwóch bobrów. Dobra. To zrobimy sobie tak. I niech oni nam to otwierają. Mam jakieś sezony godowe. Weźmiemy sobie specjalizację w mięso. Atut. W sumie nie wiem, co nas tu czeka. Mamy kamienie, z kamieni mamy korzenie i owady. Tu mamy ślizgacze, czyli mięsko. I tu mam tak, niebezpieczna, niebezpieczna, zakazana. Niebezpieczna, niebezpieczna, zakazana, niebezpieczna, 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 niebezpieczna. Okej. Dobra, i odkryliśmy kolejną polankę. Tu mamy jakąś małą skrzyneczkę. Na razie to zostawimy sobie. Rozkazy. Cel. Spełnij potrzeby. Dobra, czyli mamy tak. Domki i 20 drewna. Obóz żniwiarzy, obóz kamieniarzy. Pójdziemy sobie w te domki. W sumie mamy 6 z 8, tak więc na spokojnie je zrobimy. Determinacja bobrów na poziomie 16.
Weźmiemy sobie determinację bobrów. Towary, osiągnij populację 6 ludzi. Co tutaj mamy? Mała farma. Bursztyny, naczynia na olej. Z olejem. Nie wiem, kiedy trafi mi się farma, ale weźmy sobie człowieków. I okej, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnych serii i do usłyszenia.